Elo mordy, mówi Spejson, czyli ja. No i tradycyjnie, jak co jakiś czas nierówno, wrzucam vloga gamingowego, że będę grał. No i tutaj taki ziomek od gier od nas z rejonu zrobił następną, co się po prostu nazywa Atak Złomiarzy. A tak, a nie, nie wiem, o co chodzi z tym tytułem, ale tu nieważne, pokażę, jak się gra. No i żeby grać, trzeba kliknąć ikonkę graj, nietypowo. O, i zanim zacznę naparzać, to kliknę sklep. No i tu się kupuje różne bronie do obrony szerszenia przed złomiarzami. Na przykład flaszka, ja oczywiście skupuję. No i są jeszcze inne takie, o, na przykład grabki takie, o, że jak kolow nie wejdzie, to go walnie w turban trzonek. To też wezmę. Co tam jeszcze? O, achtungi, to jest dobre. Bo to obrażenia zadaje kilkum dookoła. Bierzemy i gramy. Się ładuje, elegancka animacyjka. No jest, Wojtas biedaczek na szerszeniu, wysrany, a tu już idą po niego. Oddaj szerszenia na złom! A Wojtas na to, spierdalajcie! Wojtas, wyluzuj, to tylko gierka! Jep, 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 butelkami i grabki! Tajna broń! O, ten szybki na wózku podjechał! Wojtas, uważaj, rzucaj! Choć mi dwie blachy dodało, dobre i to! I do następni się nie poddają, cena złomu poszła w górę! No, na miejscu Wojtasa to bym się sam zastanowił, czy nie opylić na złomie. Przecież to stonę waży. No bo to tak, 40 groszy za kilo razy 1000 to jest 40 zeta. Piechotą nie chodzi. Jest tata, panie Wiesiu! Przyszedł z odsieczą, z cegłami. I od razu wszyscy na glebę z tatą, nie ma żartów. Chyba że akurat wypity, to żartownik z niego? Dobra, Wojtas naparza dalej butelczynami jak zły. No bo zły. O, i dwie blachy do kieszeni, co tak spokojnie. Podejrzany jest, no, idzie następny. Jak zombie. Dobra, pomocy użyjemy. Wojtas skakuje do szerszenia, zawarczał. Wszyscy spierdalają na chwilę. Jest pomoc znowu, tata wylał zaprawę, przykleili się jak mucha do gówna. Jak się wyjebał. O, i drogi. 5 blach, no to już jest poważna gotówka. Ten z tym magnesem na głowie, a to jest dobre. Wkłada łeb do śmietnika i wyciąga i wszystkie konserwy przyklejone. Tylko co za laminium lamusie. Idzie następny schowany za tekturą, kuloodporna osłona. No, z tekturą nie ma żartów, wiadomo, kto tak kiedyś zginął w samochodzie. Następny cwaniaczek wózeczkiem podjechał. Chcesz w turban? Proszę bardzo. I 5 zeta, i 5 zeta, i wiaderko jeszcze. Zwycięstwo!
Mamo! A, zapomniałem, że jest w robocie. Ktoś tyra, żeby grać mógł ktoś. I tak dalej, jak to było w Panu Tadeuszu. I następna rundka, 11 już, a złomiarze za mną pędzą. I tak to wygląda, na razie muszę wyłączyć, bo mam mało baterii. Ściągajcie, zobaczycie, gierka wciąga jak cieślak na imprezie. Oczywiście wszystko za darmochę i na eleganckości. Do następnego. Nara!